Film zaczyna się od tego, jak grupka kolegów robi pranki telefoniczne innym ludziom niedaleko budki telefonicznej. Łączą się z telefonem i straszą, gdy ktoś przechodzi. Kilku ludzi przeszło i byli przestraszeni, a nawet uciekali. Jednego razu jakiś mężczyzna ubrany cały na czarno wziął słuchawkę i zadzwonił do nich. Kiedy odebrali, on zniknął. Podeszli i sprawdzili, czy może coś zostawił. Po chwili usłyszeli dźwięk telefonu, odebrali. W lustrze po lewej stronie widać jakąś twarz patrzącą się na nich. Szybko zaczęli uciekać z przerażenia. Pierwszy raz widzę taki rodzaj duchów. Wrócili się, ale to coś zniknęło.
え絶対言ってたよ。そんなわけねえじゃん。あるうん。え、どうしよう。え、聞いてみる。もしもし。何？え、
Osoba, która wrzuciła to nagranie, była ochroniarzem parkingu. Mówi, że ta kreatura porusza się tak, jak człowiek nie może. Nawet gdy idzie, to głowa się nie rusza, a na sam koniec znika. Na końcu filmu opowiada, że może to być duch kobiety i że kobieta chce dotrzeć do ludzi przez internet, żeby jej pomóc. Jest to na pewno ciekawa teoria.
うん。
ああ。
もう消えちゃった。
もう一度。人間とは思えないその動き。
Ten film zaczyna się od tego, jak osoba włącza kamerę w środku lasu, w tle widać jego namiot. Mówi swoje imię, ale jest ocenzurowane, opowiada, że rzucił dzisiaj pracę i co robi teraz. Jest to dziwny początek i nie wiadomo, do czego prowadzi. Następnie widzimy go leżącego na ziemi. Zaczyna powoli wstawać, następnie jest przejście do nocy. Wtedy spożywa posiłek przy lampie, następnie sprawdza, czy nie ma nikogo dookoła. Po tej nocy znowu zaczyna gadać do kamery, mówi. Spędzają czas w środku niczego, sprawia, że zmieniamy pewne zdania. Nie potrzebujesz rzeczy materialnych, samochodu, domu, nawet rodziny czy przyjaciół. Nie potrzebujesz tego, nie potrzebujesz społeczności. Dalej, gdy mówi, czarne postacie spoglądają na niego zza namiotu. Zaczyna uciekać, ale one go śledzą. Nie wiadomo, co to za las, ale pierwsze, co się kojarzy, to ten słynny las, który jest bardzo kontrowersyjny. Ale dokładnie nie wiemy. Wiemy tylko, że jest to w Japonii. Co to są za stworzenia albo co reprezentują, tego raczej się nie dowiemy. Czy są one powiązane ze smutną historią tego mężczyzny, albo po prostu nawiedzają ten las. Jest to straszne nagranie, przez które zastanowisz się dwa razy, zanim wejdziesz do jakiegokolwiek lasu w nocy.
本当にいらないんですね。何を今までこだわっていたんですかね。必要ないんですよ。社会とか、我慢とか。そろそろバッテリーが最後になりそうですね。今日朝方、鹿がいたんですよ。テントを出たら、目があって。いやー、ちょっと感動しましたね。
Następne nagranie z kamery C C T V pokazuje ulicę Japonii, ale dokładna lokalizacja nie jest znana. Jest deszczowa noc, ludzie chodzą z parasolami. Po chwili można zauważyć ducha dziewczynki, który się pojawia znikąd. Patrzy, jak ludzie przechodzą obok niej. Nikt jej nie widzi, a gdy kobieta przychodzi, ona po prostu znika. To nagranie jest bardzo typowe dla Japonii. Postać pojawia się przed kamerą, dopóki coś jej nie przeszkodzi.
To nagranie pochodzi prawdopodobnie z kamery przy automacie sprzedażowym, ale dlaczego ją tam umieścili, tego nie wiem. Widać, jak duch dziewczynki pojawia się za kimś. Mogliście jej nie zobaczyć, ale pojawia się dwa razy. Jest to dość straszne nagranie, przez które można poczuć, że nie jest się sam. To nagranie pochodzi z japońskiego programu. Tego typu programy często mają coś, co nazywa się wipe. Jest to mały kwadrat w rogu ekranu pokazujący osobę i jej reakcję na to, co się dzieje w programie. W tym przypadku filmu o duchach. Program zaczyna się od małej historii. Para poszła z psem do parku w środku nocy. Od tamtego momentu zwierzę zaczęło zachowywać się dziwnie. Warczał, jakby chciał ich o czymś ostrzec. Po chwili, gdy chodzili po lesie, osoba nagrała jakąś twarz, pojawiającą się nie wiadomo skąd. Przestraszyło to celebrytów. Niektórzy powiedzieli, że twarz wyglądała jak od manekina, ale narrator powiedział, że było to bardziej stworzenie, które ich śledziło. Jest to bardzo efektywny jumpscare, który na pewno przestraszył niejedną osobę. Trzech chłopaków przeszukuje opuszczony dom w środku nocy. Jeden z nich mówi, to jest to, to jest to miejsce. Czyli jest bardzo prawdopodobne, że słyszeli plotki na ten temat i chcieli sprawdzić to na swojej skórze. Zaczęli chodzić po pokojach. Jeden z nich powiedział, że jest tu dużo pomieszanych rzeczy starych i nowych. Gdy się przypatrzysz dokładnie, możesz zobaczyć ducha za jednym z nich. Wisi on do góry nogami. Poszli dalej, ale nic nie znaleźli, więc się wrócili. Szli do wyjścia. Gdy już byli w miejscu, gdzie znaleźli ducha, go już tam nie było.
置いてありますよ。あ、本当だ。なんか綺麗だ。こっちは新しい。先輩飲みます？
誰か住んでんじゃない？
えー、マジで？
うん。
どうする？来たら。
いや、怖いやな、それ。
<laughs> 怖いとかじゃなくて。
怖い怖い。
To nagranie jest trochę inne od reszty. Kamery są ustawione na ziemi, jak i na cały parking. Jedna z nich upada na ziemię i zaczyna się toczyć, jakby ktoś ją pchał. Aż do momentu, kiedy przestaje działać. Miało to miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku blisko godziny dwudziestej trzeciej. W środku samochodu widać strasznie wyglądającą twarz. Czy jest to duch, który przejął kontrolę nad kamerami, czy było to coś innego? Nagranie pochodzi z japońskiego programu. Narrator opowiada cały przebieg tego zdarzenia. Łowca duchów przeszukuje dom, gdzie niby słychać przerażający głos. Zabrał ze sobą kamerę termowizyjną. Może to mu pomoże znaleźć przyczynę. Na pewno będzie bardziej skuteczne niż ludzkie oczy. Na nagraniu z kamery widać postać, która nie wydziela ciepła. Być może jest to tajemnicza postać wywołująca problemy w domu.
時折、目に見えないものの存在を捉えることがあるという。
それこの辺ですよね。何本か入ってるやつですよね。
そうです、そうです、そうです。
それじゃないんです。
すると、肉眼では見えないはずの何者かが映り込んだ。
うーん、なんかな。ちょっともう一回見せてもらっていいですか？
はい。
なんか、お札かもしれないんで。あれ
あれ、ちょ、今なんか映りましたね、今ね。映りましたね。あれ。
これね。
映し出されたのは、全く体温を感じさせない青い人影。
Kilku ludzi idzie do domu i wyłączają światła, kiedy filmują. Ducha na tym nagraniu można zobaczyć dwa razy, ale jedynie po tym, jak zwiększy się kontrast i jasność. Duch to mała dziewczynka, która stoi przy stoliku, jej twarz wygląda jak od manekina. W normalnych warunkach jest niemożliwa do zobaczenia. Na tym film się urywa. Film wydaje się być jakimś rytuałem, który odprawia grupa. Zaczyna się na stacji kolejowej. Osoba, która to nagrywa, mówi, że to jest sztuczka magiczna i że chce kogoś przestraszyć. Następnie chcą jechać pociągiem i są na stacji Tujiki. Znajdują kartkę na ziemi. Mówi, że skończyli. Następnie wsiadają w pociąg i wyglądają, jakby się modlili, ale mogę się mylić. Chłopak zaczyna machać kamerą. Można zauważyć straszną twarz, gdy się przyjrzy dokładnie. Najprawdopodobniej chcą przyzwać ducha. Możliwe, że był to on albo dziwnie wyglądająca postać lub jakaś inna istota, ale nagranie jest dość przerażające i ostrzega przed tym, co może się stać, gdy zakłóci się spokój zmarłych.
まあどうせしょうもないことばっかり願い事してんだろうけど、まあでもこれが最後のルールだから、これ守ってもらわないとどうしようもなんないからな。
Urban Explorer przeszukuje dom, wszędzie porozrzucane są meble i jakieś przedmioty. Z jakiegoś powodu patrzy dwa razy w lustro, po drugim razie widać, jak jakaś postać pojawia się za nim. Wygląda jak postać starca, ale daj znać, co to jest. W jednym z komentarzy było napisane, że może to być dusza byłego mistrza tego domu. Napisał jeszcze, że osoby, które źle się zachowywały albo robiły nieodpowiednie rzeczy w tym domu, widziały ducha mistrza. Czy jest to prawdziwe? Tego się nie dowiemy, ale jest to tylko jedna z teorii.
Także to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, strzelcie łapkę w górę oraz jeżeli jesteście nowi, zasubskrybujcie ten kanał po więcej, myślę, że nawet fajnych filmów. Także co, ja nie zabieram wam już poranka, popołudnia czy też wieczoru. Trzymajcie się na razie, cześć!